Sezon futbolowy błyskawicznie zbliża nam się do końca. Do końca z rozgrywek regularnych zostało już tylko 11 meczów, z czego aż 5 zostanie rozegranych w najbliższą sobotę i niedzielę. No i wchodzimy w tą fazę, kiedy decydują się losy awansu do fazy play-off i walki o najwyższe laury zarówno w pierwszej, jak i w drugiej lidze. No i cóż, w sobotę dwa pojedynki drugoligowe. Wieliczka Dragons podejmuje Bielawa Owls, no i to jest ten dużo ciekawszy mecz, który będzie miał miejsce. Ten mecz zadecyduje, która z tych drużyn prawdopodobnie zagra w fazie pucharowej. Moim faworytem tutaj będzie Wieliczka. Wydaje mi się, że oni mają mocniejszą drużynę, natomiast nie lekceważyłbym Bielawy. Oni bardzo dobrze pokazywali się w tych meczach ze słabszymi drużynami. Na inaugurację sezonu wygrali z Jaguars, co było dosyć dużą niespodzianką. W ostatnich meczach świetnie pokazał się ich importowany zawodnik Nicolas Cage. Świetnie sobie radził, biegając po drugoligowych boiskach, jakby niepowstrzymywany przez nikogo. Potrafił znajdować sobie miejsce, no, jest bardzo szybki, bardzo zwrotny. Wydaje się, że jeśli Wieliczka będzie w stanie zatrzymać jego akcję, no to jest klucz do wygrania tego meczu. No czy im się to uda, zobaczymy. No jakby druzgocącą porażkę, którą ponieśli w meczu z Jaguars. Na pewno będą chcieli odkupić tym meczem. No czy będą mieli argumenty? Wydaje się, że tak, że ten ich atak prowadzony przez Luka Zetazatę, który mimo wszystko nie jest jakimś tam najpewniejszym rozgrywającym, no to mimo wszystko będzie w stanie przesuwać znaczniki, zdobywać przyłożenia. Jest Mateusz Poneta, jest Filip Ciborowski. W ostatnich meczach z Hammers pokazali się też inni zawodnicy, którzy byli wykorzystywani w ofensywie. Widać, że oni z biegiem czasu nabrali chyba pewności siebie. Wyglądali na pewno dużo lepiej niż w poprzednich meczach. Także wydaje się, że Wieliczka będzie w tym meczu mocniejsza. Natomiast tak jak powiedziałem, Bielawy ja bym nie lekceważył. Oni w ostatnim meczu pokazali, że są w stanie też przeprowadzać akcje podaniowe, nie tylko biegać swoim importem. Defensywa gra solidny futbol. Nie jest to może najwyższych lotów obrona, natomiast to jest bardzo dobry poziom drugoligowy. Także spodziewam się tutaj całkiem niezłego meczu. Może nie będzie on jakimś wielkim widowiskiem, natomiast myślę, że będzie dość wyrównany. No natomiast ostatecznie no moim faworytem jest Wieliczka i wydaje mi się, że to oni w sobotę odniosą zwycięstwo. Drugi sobotni mecz to też pojedynek w grupie południowej. Tytani Lublin zagrają z Jaguars Kątami Wrocławskimi. No i tutaj też faworyt jest oczywisty i znany, są to Jaguars. Oni pewnie zmierzają po pierwsze miejsce na południu. Także no, Tytani zakończą tym meczem rozgrywki. Zaprezentowali się bardzo przyzwoicie. Ja nie doceniłem ich przed rozpoczęciem sezonu, natomiast w trakcie sezonu zagrali całkiem niezły futbol. Dobrze się ich oglądało jak na poziom drugoligowy, to jest taki mocny średniak. Także meczem z Jaguars zakończą ten sezon. Myślę, że całkiem udany, jeśli popatrzeć z ich perspektywy. Zaprezentowali się w nim nieźle, mogą być zadowoleni. No a Jaguars myślę, że zwycięstwo i Łatwa, łatwa wygrana w tym meczu. W niedzielę 3 mecze. Zacznę od drugoligowego. Białe Lwy Gdańsk podejmują Watahę Zielona Góra. No i to jest mecz w zasadzie już o nic, o honor. Białe Lwy i Zielona Góra kończą tym meczem rozgrywki. Oni nie awansują do dalszej fazy, to będzie ostatni pojedynek dla nich w tym sezonie. No i tutaj wiadomo, że faworytem będzie Wataha. Białe Lwy no nie mają podstaw, żeby sądzić, że będą w stanie pokonać Watahę, która przede wszystkim gra świetnie w obronie i to jest największa siła tej drużyny, czyli gra obronna. W pierwszym meczu Białym Lwom, w pierwszym meczu tych drużyn Białym Lwom udawało się zdobywać yardy, nawet zdobyli przyłożenia. Tamte akcje podaniowe naprawdę się udawały i tym mogli zaskoczyć. No natomiast ta siła defensywna Watahy będzie tutaj decydująca w tym pojedynku. No i to Wataha zdobędzie punkty. Kolejny mecz to już będzie mecz pierwszoligowy rozegrany w niedzielę. Teoretycznie gospodarzem są Warsaw Eagles, natomiast mecz zostanie rozegrany w Białymstoku. Drużyny zamieniły się jako organizator spotkania i to Lowlanders będą gościć Eagles na własnym stadionie. No i to na stadionie miejskim w Białymstoku, na głównej płycie, ogromny obiekt, bardzo duże wydarzenie. No Lowlanders po raz pierwszy organizują coś tak dużego samodzielnie. Oczywiście już był organizowany finał w Białymstoku na stadionie na płycie głównej, natomiast tam współorganizatorem byli Lowlanders, a organizatorem była PLFA. No natomiast pierwszy raz sami organizują tak duże wydarzenie. No liczę, że tam będzie działo się dużo od tej strony takiej eventowej, że będzie dużo atrakcji dla kibiców, że będzie fajna atmosfera. Sportowo, no wszyscy wiemy, co tam będzie. Będzie bardzo dużo do zera. Chociaż w ostatnim meczu fajnie pokazał się ten nowy import po stronie Eagles, running back, nie pamiętam nazwiska, ale to już mniejsza o to. Naprawdę te jego akcje, gdzie też łapał piłki od Olka Bargieła, wyglądały dość obiecująco. Kilka interwencji po stronie defensywy Rebels uratowało ich przed stratą przyłożenia. Także no, być może gdzieś tam popróbują powalczyć. Czy zdobędą punkty? Nie sądzę. To jest przeciwko takiej defensywie, jaką mają Lowlanders, zdobywanie punktów nie jest proste. No a Eagles w ataku też nie imponują, także bardzo duży wynik po stronie Lowlanders, 0 po stronie Eagles. No natomiast ja tam głównie nastawiam się na fajny event, no i na promocję futbolu w Białymstoku, bo to jest to coś, czego potrzebujemy wszyscy jako środowisko, także trzymam kciuki za Białystok. Organizacyjnie, jakby sportowo jestem bezstronny, oceniam tylko na podstawie siły poszczególnych drużyn, jakie mogą być wyniki. No i jakby tutaj nie ma co ukrywać, Lowlanders zmiotą Eagles z powierzchni boiska. No i jeszcze jeden mecz niedzielny, najważniejszy mecz tego weekendu. No i mecz wydaje mi się, że najciekawszy, bo na swoim stadionie Mets będą podejmowali Falcons. No i tutaj jest kilka różnych scenariuszy. W przypadku, kiedy Mets wygrają, mają już zapewniony awans do fazy playoff. Jak przegrają, no to może stać się tak, że wypadną w ogóle całkowicie z fazy playoff. Wydaje mi się jednak, że są drużyną silniejszą w tej chwili od Falcons, że są drużyną bardziej Nie wiem, jak to powiedzieć, no jakby Falcons są w trakcie przebudowy, to jest wszystko rozgrzebane, no a Mets powoli budują swoją drużynę od początku tego sezonu. No i mimo że początek nie był jakiś tam zachwycający, to w trakcie sezonu ta drużyna nabierała pewności siebie, nabierała zgrania i prezentowała się dużo pewniej w meczu na mecz. Z Falcons było różnie, bo zagrali bardzo słabo na początku z Rebels, potem mieli niezły mecz z Eagles, ale no jakby z Eagles to każdy ma dobry mecz. Potem kolejne słabe spotkania w ich wykonaniu, przeplatane całkiem niezłymi występami w CEFL Cup. No i w zasadzie trudno powiedzieć, czego można spodziewać się po Falcons. Wydaje mi się, że to, że oni są tak bardzo rozgrzebani, jeśli chodzi o ustalenie składu, jest nowy rozgrywający, nie ma importów, jest trener nowy, który przejął obowiązki po tym poprzednim head coachu. Jakby za dużo tam się dzieje, nie ma spokoju i myślę, że to może też przesądzić. Na sportowo Mets bardzo fajnie pokazują się defensywnie. Darius Dosey wyczynia cuda jako DB. Adam Izydorczyk i Adam Dobkowski no jakby jako defensywni liniowi świetnie sobie radzą. Linia linebackerów przeżywa drugą młodość. Tam jest Daniel Maksimowicz, Janek Kadzikiewicz. Naprawdę grają bardzo dobry sezon. W ofensywie linia ofensywna Mets zaczęła wreszcie coś grać. Skrzydłowi, no to wiadomo, to jest klasa. Jeden z najlepszych korpusów skrzydłowych w lidze. Running backi pojawili się. Zadziwiające jest to, że Mets potrafili znaleźć running backów w swojej drużynie. No i oni naprawdę robią dobrą robotę. No po stronie Falcons wiadomo, no mamy Janka Szweja, jest Bartek Woch. No jakby ten ofensywa ma potencjał, no natomiast nie wiem, czy to nie wszystko w Falcons nie wydarzyło się zbyt późno. Te przyjścia zawodników i próba zgrania, zmiana rozgrywającego. Zobaczymy w niedzielę. No moim faworytem w tym meczu będą Mets i myślę, że to oni z wygraną w tym pojedynku zapewnią sobie awans do półfinału. No i byłby to historyczny sukces Mets, bo oni do tej pory ani razu nie zagrali jeszcze w półfinale. Najwyżej dotarli do wildcard i tam zawsze kończyli swoją przygodę z graniem. Także liczę na historyczne wydarzenie na Konwiktorskiej w niedzielę. No cóż, ja żadnego z tych meczów nie obejrzę na żywo. W niedzielę mam swoje zawody, do których przygotowuję się praktycznie od listopada, więc tam jest najwyższy priorytet. Tam już w zasadzie od dzisiaj jestem głową i w ogóle odpuszczam futbol na ten weekend. Te wszystkie mecze będę oglądał dopiero na powtórce pewnie w poniedziałek. Także wszystkie materiały, które robię, no mogą mieć opóźnienie w stosunku do tego, co było do tej pory, także uprzedzam. No a jednocześnie zapraszam do wspierania GameDay i na podsumowania, które pojawią się prawdopodobnie trochę później. Za dzisiaj dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.